Piękne, wysokie policzki. To jest coś, co nas kobiety bardzo interesuje, więc pokażę Wam kilka, moim zdaniem, najskuteczniejszych trików, które można wykonać naprawdę szybko. Część z nich można nawet wykonać w tak zwanym międzyczasie bądź też w pracy. Dobra wiadomość jest taka, że mamy aż 4 mięśnie jarzmowe, mniejszy i większy po każdej stronie, mięsień policzkowy, także jest tutaj z czym pracować. I zaczniemy sobie od ćwiczenia, które zresztą będzie wkrótce też taką treścią wyzwania bardzo skutecznego i co naprawdę ważne, tutaj nie przesilimy twarzy i nie zrobimy jej żadnej krzywdy, nie wyszczuplimy nadmiernie, natomiast naprawdę te mięśnie jarzmowe będą pięknie pracowały. I tutaj poproszę Was o wciągnięcie mocno policzków z całej siły. Mocno, mocno. I tak wytrzymujemy 30 sekund. Jeszcze mocniej. Pięknie. Kolejne 30 sekund zrobimy w połączeniu z masażem, więc tutaj nam się tu przyda troszeczkę dobrej, wysokiej jakości olejku. Ja tutaj mam olejową bazę premium, którą kocham, bo ona cudownie zmiękcza, odżywia, pozostawia czyściutkie pory. Także naprawdę świetna sprawa, to nam się przyda. I teraz tak, to będzie kombo ćwiczenie i masaż. Wsysamy policzki, Robimy takie tutaj jakby obcęgi i ja to zrobiłam 10 razy, możecie zrobić to więcej razy, bądź na przykład możecie zrobić 3 serie, ale to jeszcze nie koniec z tym ćwiczeniem, bo teraz będziemy próbować aktywować te policzki, zarazem robiąc tak jakby uśmiech nimi, ale oczy pozostawiamy neutralne, żeby tutaj nam się nie robiły kurze łapki. To nie będzie proste, więc wykażcie troszeczkę cierpliwości. Wciągamy mocno poliki. I tutaj napinam, one się robią aż jak skała. Mogę też pulsować, wtedy zobaczycie te mięśnie jarzmowe.
I tak robimy też sobie 15 razy, czyli możecie zrobić 3 serie różne, bądź 3 serie każdego z tych wariantów, tak? Najprostszy, ale wcale nie prosty, bardzo aktywny, to jest mocne wyssanie policzków i po prostu tak trzymamy. 30 sekund przerwa, 30 sekund przerwa i ostatnie, jeśli nie wytrzymujecie tyle, to 20. Ja bardzo tę wersję też lubię, bo na przykład robiąc sobie ćwiczenia typu pilates, jakieś przysiady, mogę jednocześnie mocno wsysać policzki. Druga wersja to była, przypominam, z wessaniem policzków i takim masażem. Tutaj też cudownie Wam się sprawdzi gua sha. Ale to jest bez dłoni. I trzecia rzecz, i też możemy zrobić 3 serie, na przykład po 10 powtórzeń. To będzie taka mocniejsza aktywacja policzków. Gdyby Was niepokoił tutaj stan kurzych łapek, to zawsze możecie przytrzymać i wtedy starać się policzki uaktywnić. A teraz, żeby te policzki zrelaksować, nie przerywając liftingu, zrobimy coś takiego. Przełożymy sobie prawą dłoń na lewą stronę i tutaj znowu musimy mieć troszeczkę poślizgu. Robimy, bardzo to jest przyjemne przy okazji rozluźniające dla żuchwy, taki lifting pod kością policzkową. Zobaczcie, tak to wygląda po jednej stronie, bliżej nosa, dalej nosa. Cudowny zupełnie ruch. I co? I oczywiście na drugą stronę przekładam dłoń. To jest przy okazji taki malutki też i stretching. Można tutaj zrobić ruch zakotwiczania, chociaż nie jest on konieczny. Ja bardzo lubię. To już jest taka troszkę wyższa szkoła jazdy. I przebieramy paluszkami tak szybko, jak potrafimy. Poczujecie rozluźnianie i tutaj przeciwdziałamy opadaniu tkanki tłuszczowej grawitacyjnemu, także jest to takie antychomiczkowe na bruzdki i na piękny owal. Także życzę Wam dobrej praktyki. Pamiętajcie, że ona może być krótka, natomiast tutaj chwila skupienia jest o tyle ważna, żeby przynajmniej w trudniejszych ćwiczeniach naprawdę te mięśnie aktywować. No i to właściwie tyle. Dużo uśmiechu.